Cześć moi drodzy, witam was serdecznie. Z racji tego, że vlog z Berlina przyjął się bardzo dobrze, jutro kontynuujemy serię Obstawiamy on Tour. Jedziemy na mecz w ramach siatkarskiej Ligi Mistrzów Skra Bełchatów Dynamo Moskwa. Relacje z tego wyjazdu będziecie mogli obejrzeć już w czwartek na naszym kanale. No i z tej okazji przygotowaliśmy dla was konkurs, ale o tym na samym końcu. Najpierw krótko o samym spotkaniu. W środę w Atlas Arenie w Łodzi w czwartej kolejce Ligi Mistrzów zespół P G S Skry Bełchatów podejmie moskiewskie Dynamo. Skra jest świeżo po porażce w finale Pucharu Polski z Treflem Gdańsk. Bełchatowianie apetyty z pewnością mieli większe, co podkreślali w poturniejowych wywiadach. Jest to dla nich niewątpliwie spore rozczarowanie, jednak już nikt nie zajmuje sobie tym głowy, ponieważ w środę, trzydziestego pierwszego stycznia, czeka ich kolejny, bardzo ciężki pojedynek, który będzie decydujący o ich być albo nie być w tegorocznej edycji Ligi Mistrzów. Czeka ich przeciwnik, niezwykle ciężki, jednak jak pokazali w pierwszym meczu, który odbył się dwa tygodnie temu w stolicy Rosji, nie jest on nie do pokonania. P G S Skra wygrała po niezwykle długim i emocjonującym pojedynku trzy do dwóch, czym pozwoliła sobie na dalsze myślenie o fazie play-off w Lidze Mistrzów. Zespół z Moskwy jest zdecydowanie najsłabszym z trzech rosyjskich zespołów grających w tym roku w Lidze Mistrzów. Skra i Dynamo w tabeli grupy C zgromadzili zaledwie po dwa punkty, jednak to polski zespół jest jedną lokatę wyżej niż ich rywal, ponieważ wygrał jedno spotkanie, a Rosjanie wszystkie trzy przegrali. Warto wspomnieć o sytuacjach ligowych omawianych przez nas drużyn. Bełchatów w tabeli Plus Ligi jest drugi, ma aż dziewięć punktów straty do lidera z Kędzierzyna i jedynie punkt przewagi nad goniącym ich zespołem z Warszawy. Dynamo w tabeli rosyjskiej Superligi jest czwarte, do trzeciej pozycji traci dosyć sporo, bo pięć punktów, a nad piątym w tabeli Lokomotiwem Nowosybirsk ma tylko dwa oczka przewagi. Jak łatwo zauważyć, dla obu zespołów obecny sezon jest daleki od oczekiwań. Jedną z głównych postaci moskiewskiego zespołu w tym roku miał być francuski środkowy Kevin Leroux, jednak kontuzja, która nie pozwoliła mu trenować w pełnym wymiarze, zdenerwowała włodarzy klubu i rozwiązali oni kontrakt z Francuzem, a ten zdecydował się kontynuować karierę w swoim rodzimym kraju. Jako ciekawostkę można dodać, że oba zespoły łączy osoba Bartosza Kurka. W dwa tysiące dwunastym roku po rozegraniu czterech sezonów w barwach Skry Kurek zdecydował się odejść właśnie do Dynama, co się okazało później złą decyzją, ponieważ Polak nie wytrzymał obciążeń na rosyjskiej siłowni i więcej czasu spędzał w gabinetach lekarskich niż na parkiecie. Przyjrzyjmy się składom obu zespołów i postaramy się porównać graczy występujących na poszczególnych pozycjach. Rozpocznijmy od pozycji rozgrywającego. W zespole Skry wystąpi Marcin Janusz, który zastępuje kontuzjowanego Grzegorza Łomacza. Zaprezentował się on z bardzo dobrej strony w miniony weekend podczas Pucharu Polski. Dostał nawet nagrodę dla najlepszego rozgrywającego turnieju, czym udowodnił, że strata Łomacza nie jest wielkim problemem dla Skry. Po rosyjskiej stronie siatki stanie Siergiej Antipkin, który wirtuozem rozegrania nie jest. Zawsze pojawiał się w szerokiej kadrze Rosji, lecz był trzecim, czwartym rozgrywającym i rzadko otrzymywał szansę na grę. Dla nas to znak równości z minimalnym wskazaniem na Janusza. Przejdźmy na środek siatki. W Skrze duet Kłos-Lisinac uzupełniony przez Patryka Czarnowskiego. Karol Kłos to uznana marka, mistrz świata z dwa tysiące czternastego roku, zawsze solidny, może nie efektowny jak Lisinac, ale zawsze można na niego liczyć, a jeśli zdarza mu się słabszy moment, Wchodzi Patryk Czarnowski i zawsze pomaga swojemu zespołowi. Drugim środkowym i jednocześnie chyba najważniejszym ogniwem polskiego zespołu jest właśnie Serb Srećko Lisinac. Tego zawodnika nie trzeba nikomu przedstawiać, wiele słów zostało już powiedzianych na jego temat. Absolutny światowy top. Dysponuje bardzo mocną zagrywką, ma niebotyczny zasięg w ataku, spokojnie atakuje nawet z ponad wysokości antenki, straszy blokiem, gdy znajduje się pod siatką, jest pierwszą opcją w ataku. W turnieju finałowym o Puchar Polski został wybrany najlepszym blokującym, a w tej edycji Ligi Mistrzów jest drugim najlepszym blokującym, legitymuje się bardzo dobrą średnią zero przecinek osiemdziesiąt dwa bloku na set. Parę rosyjską stanowią Dmitrij Szczerbinin i Aleksiej Ostapienko. Są to solidni środkowi, zwłaszcza w bloku, rzadziej wykorzystywani w ataku. Podsumowując, na środku widzimy przewagę Skry, głównie przez osobę Lisinaca. Przenieśmy się na lewe skrzydło. Podstawową parą przyjmujących w polskim zespole jest para Bednorz i Ebadipour. Irańczyk gra zdecydowanie poniżej swoich możliwości, jakie prezentował nam w grze w kadrze narodowej. Jest nieskuteczny w ataku oraz nie najlepiej przyjmuje, jednak w obliczu słabej dyspozycji zmienników to on spędza dużą część czasu na parkiecie. Drugi z przyjmujących bełchatowskiej Skry to Bartosz Bednorz, dwudziestotrzyletni Polak. Uczynił w przerwie międzysezonowej olbrzymi skok jakościowy. W ubiegłym roku bardzo mało czasu spędzał na parkiecie, w zasadzie wchodził tylko, gdy wynik spotkania był już rozstrzygnięty. Teraz jest w wielu momentach liderem zespołu. Tak naprawdę przydarzyły mu się może dwa, trzy słabsze mecze, w pozostałych nie schodził poniżej określonego, wysokiego poziomu. Jest pewny w przyjęciu, atakuje bardzo, bardzo wysoko, raz po raz rozbijając blok rywali. Przy bardzo mocnej zagrywce Rosjan i wysokim bloku atak na wysokiej piłce będzie tutaj kluczowy. Od tego właśnie będzie Bednorz. Kolejnym jego niewątpliwym atutem jest mocna, regularna zagrywka, którą często zdobywa bezpośrednie punkty. W Dynamie ciężko jest wskazać podstawową parę przyjmujących. Trener ma do dyspozycji trzech graczy na bardzo zbliżonym poziomie i bardzo podobnej charakterystyce gry. Juri Biereszko, Aleksander Markin oraz Holender Dick Kooy. Tuzami w przyjęciu oni nie są, jednak w ataku i zagrywce są niezwykle groźni, dzięki czemu trener często ma ból głowy, kogo wystawić na lewym skrzydle i może swobodnie rotować trójką wspomnianych zawodników. Dlatego też tutaj mały plusik dla Dynama, jeśli chodzi o tą pozycję, głównie właśnie ze względu na większą możliwość rotacji. Przenieśmy się na prawe skrzydło, tam będziemy mieli pojedynek dwóch doświadczonych graczy. Mariusz Wlazły wydaje się mieć najlepsze lata gry za sobą po pamiętnych mistrzostwach świata w dwa tysiące czternastym roku, gdzie poprowadził naszą kadrę do triumfu i odebrał statuetkę dla najlepszego gracza turnieju, rzadko kiedy wraca do tamtego poziomu gry. Gra Mariusza opiera się na szybkości i dynamice, nie jest to gracz do atakowania z wysokich piłek wystawionych z pola. Popularny szampon jest stworzony do szybkiej, kombinacyjnej gry. Jeśli dostanie piłkę na pojedynczy lub też rozrzucony blok, dalej potrafi świetnie punktować, jednak ten sezon nie jest najlepszy w jego wykonaniu. Jedna rzecz nie zmienia się w jego grze. Dalej potrafi wejść w każdym momencie na zagrywkę i posłać na drugą stronę serwis lecący z prędkością stu dwudziestu kilometrów na godzinę i rozstrzygać w ten sposób losy setów i nawet meczów. Jego vis-a-vis będzie Paweł Kruglow, Doświadczony rosyjski atakujący nie jest szerzej znany polskiej publiczności, ponieważ za mało występów ma w rosyjskiej kadrze i od kilku lat nie jest do niej powoływany. W Rosji jest to jednak uznana marka, nie jest wiodącą postacią w zespole, ale solidnym uzupełnieniem składu. Stawiamy tutaj znak równości, ciężko jednoznacznie określić, który znajduje się w lepszej dyspozycji. Wszystko tak naprawdę zweryfikuje boisko. Przechodzimy do ostatniej pozycji, libero. W Bełchatowie występuje Kacper Piechocki, jest to młody, dwudziestodwuletni libero. Gra bardzo dobrze w obronie i zapewnia spokój w przyjęciu. W Dynamie na tej pozycji gra Artem Ermakow, jest to doświadczony trzydziestotrzyletni gracz, wielokrotny reprezentant kraju, znakomity w przyjęciu, jednak nie aż tak aktywny w obronie jak młody Polak. Mimo wszystko minimalny plusik po stronie Dynama ze względu na doświadczenie. Jak widzicie, na papierze oba zespoły są niezwykle wyrównane. Potwierdza to wynik pierwszego spotkania sprzed dwóch tygodni w Moskwie. trzy do dwóch wygrała P G S Skra. W środę czeka nas z pewnością bardzo podobny pojedynek o ogromnym ciężarze gatunkowym. Szanse na awans do fazy play-off dla przegranego zespołu będą już tylko matematyczne. Jak będzie w środę? Kto triumfuje w starciu klasycznej rosyjskiej siatkówki z szybką, kombinacyjną grą Skry? Dowiemy się już jutro wieczorem. Mamy nadzieję na piękny pokaz siatkówki, wielkie emocje oraz oczywiście liczymy na zwycięstwo Skry, które przybliży ich do awansu z grupy.
No i konkurs, który przygotowaliśmy razem z Forbetem, o którym mówiłem na samym początku. Mam tutaj trzy vouchery po pięćdziesiąt złotych i już Wam mówię, co trzeba zrobić, żeby wygrać taki voucher. Przede wszystkim subskrypcja kanału, bez tego w ogóle nie bierzemy pod uwagę. Po drugie, zostawiacie łapkę w górę pod tym filmem. Po trzecie, no konieczne będzie konto w Forbecie, wszystko odnośnie założenia konta macie w opisie filmu na dole. No i po czwarte, najważniejsze, zostawiacie pod tym filmem komentarz z dokładnym wynikiem meczu Skry z Dynamem i dokładną ilością punktów. Wygrywają trzy osoby, które najszybciej trafią dokładny wynik, no i będą najbliżej dokładnej ilości punktów. My zwycięzców ogłosimy na wyjeździe, więc Wy dowiecie się o tym w czwartek w godzinach popołudniowych, bo tak dodamy na kanał vloga z naszego wyjazdu. Zapraszam serdecznie do zabawy i do subskrypcji kanału, bo na pewno będzie więcej takich konkursów. No i razem bawmy się w bukmacherkę. Pozdrawiam, Łysy z Obstawiamy.